Program Rozwoju Obszarów Wiejskich od kilkunastu lat wspiera polskie rolnictwo. Do jego zadań należy nie tylko poprawa konkurencyjności na rynku rodzimym i zagranicznym, ale również wsparcie projektów, których zadaniem jest wprowadzanie zasad zrównoważonego zarządzania zasobami naturalnymi. P R O W to również działania w dziedzinie klimatu oraz zrównoważonego rozwoju terytorialnego obszarów wiejskich. Jak te działania wyglądają w praktyce?
Program Rozwoju Obszarów Wiejskich lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego dla naszej gminy, jaką jest gmina Lelis, a więc typowa gmina wiejska, myślę, że to był wspaniały czas, kiedy mogliśmy skutecznie sięgać po środki zewnętrzne i począwszy od tych projektów, które były pierwotnie niezbędne najbardziej, czyli wszystkie projekty infrastrukturalne, wodno-kanalizacyjne, jak również te, które służyły bezpośrednio, przekładały się na poziom życia mieszkańców, z czasem doszliśmy do tego, że również inne potrzeby, czyli potrzeby i kulturalne, jak również potrzeby integrowania się środowiska lokalnego.
Rozwój obszarów wiejskich kojarzy się najczęściej z modernizacją rolnictwa, wsparciem młodych rolników, aktywizacją mieszkańców wsi, edukacją, ochroną dziedzictwa kulturowego, koniecznością ochrony środowiska i z dopłatami bezpośrednimi. Jednak P R O W w latach dwa tysiące czternastym do dwa tysiące dwudziestego różni się od pierwszego okresu budżetowania przypadającego na lata dwa tysiące siódmy do dwa tysiące trzynastego. Różnice dotyczą przede wszystkim celów, na jakie przeznaczane są środki. Obecnie dotyczą one projektów związanych z ułatwieniem transferu wiedzy i innowacji w rolnictwie, poprawą konkurencyjności wszystkich rodzajów gospodarki rolnej, a także zwiększeniem rentowności gospodarstw rolnych. Obecny P R O W to również wspieranie efektywnego gospodarowania zasobami, przechodzenia na gospodarkę niskoemisyjną oraz odporną na zmianę klimatu, czy też zwiększenie włączenia społecznego, ograniczenie ubóstwa i promowanie rozwoju gospodarczego na obszarach wiejskich. Gminy w przygotowaniu projektów związanych z środkami P R O W patrzą przede wszystkim na potrzeby swoich mieszkańców. Tu najczęściej zgłaszanymi problemami są te związane z infrastrukturą, czyli drogi, sieci wodne i kanalizacyjne. Dotyczy to szczególnie najuboższych gmin, których budżety własne nie są w stanie sfinansować takich inwestycji. Ze środków P R O W finansowane jest jednak również wiele projektów związanych z otoczeniem, czyli na przykład place zabaw czy renowację centrów miejscowości. P R O W to także środki przeznaczone na tak zwane zasoby ludzkie, to między innymi wyjazdy studyjne czy szkolenia.
Również ze środków Krajowej Sieci Obszarów Wiejskich w ramach tak zwanej pomocy technicznej P R O W udało nam się zorganizować, doprowadzić do skutku pięć wyjazdów studyjnych dla rolników z terenu gminy Krasnosielc, a także kół gospodyń wiejskich.
Więcej na temat P R O W i projektów realizowanych z jego środków na terenie północnego Mazowsza już za chwilę.
Polska jest jednym z największych beneficjentów pomocy unijnej od momentu wstąpienia do Unii Europejskiej, czyli od dwa tysiące czwartego roku. Pomoc tę otrzymuje w ramach perspektyw finansowych, co zmniejsza dystans rozwojowy Polski wobec innych państw członkowskich starej Unii. W aktualnej perspektywie finansowej środki finansowe przeznaczone dla Polski wynoszą ponad sto pięć miliardów euro. Około siedemdziesiąt dwa miliardy euro wspomaga politykę spójności, zaś dwadzieścia osiem i pół miliarda euro polskie rolnictwo i obszary wiejskie. W porównaniu do poprzedniego okresu budżetowania to lekka zmiana. W latach dwa tysiące siódmy do dwa tysiące trzynastego Polska miała do dyspozycji o cztery miliardy euro mniej. Jeszcze większa zmiana dotyczyła funduszy na polskie rolnictwo, których było o prawie pięć miliardów euro mniej. Przedstawiciele gmin zwracają jednak uwagę, że choć pieniędzy było mniej, to było jednak łatwiej je pozyskać.
Muszę powiedzieć, że to był czas, kiedy łatwiej było, moim zdaniem, to jest takie moje osobiste zdanie, że łatwiej by można było sięgać po te środki zewnętrzne, jako że one się odnosiły do tych podstawowych potrzeb, a więc do infrastruktury, czy to wodociągowej, czy kanalizacyjnej. Było to bardziej transparentne. Wymogi, które były stawiane gminom, myślę, że były bardziej czytelne. W tej chwili, chcąc uzyskać środki finansowe, no, przegrywamy niejednokrotnie jako gmina, chociażby pod, pod względem wskaźnika zamożności, gdzie, gdzie już na etapie oceny tej formalnej odpadamy z uwagi na to, że czy długość sieci kanalizacyjnej, czy długość sieci wodociągowej.
Obecnie zmiany uległy programy operacyjne i źródła ich finansowania. Niezmiennie podział środków następuje jednak w oparciu o krajowe i regionalne programy operacyjne. W ramach P R O W dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego realizowanych jest łącznie piętnaście działań. Instrumenty pomocy finansowej wspierają przede wszystkim rozwój gospodarstw rolnych, co wiąże się z finansowaniem ich modernizacji, restrukturyzacją małych gospodarstw rolnych, premią dla młodych rolników czy płatnościami dla rolników przekazujących małe gospodarstwa. W obecnym budżetowaniu nowym instrumentem wspierającym jest wdrożenie innowacji w sektorze rolno-spożywczym. Środki P R O W finansują również wsparcie inwestycji związanych z przetwórstwem i marketingiem artykułów rolnych. Finansowany jest również rozwój grup i organizacji producentów, wsparcie budowy i modernizacja targowisk. Nowym działaniem jest rolnictwo ekologiczne. Na północy Mazowsza fundusze P R O W nadal trafiają jednak na najbardziej palące problemy. To między innymi modernizacja lub budowa nowych dróg.
Gmina Krasnosielc w okresie programowania dwa tysiące czternastego do dwa tysiące dwudziestego zrealizowała w ramach programu rozwoju obszarów wiejskich łącznie pięć bardzo ważnych dla nas inwestycji. Była to między innymi budowa przydomowych oczyszczalni ścieków, budowa placu zabaw w miejscowości Łazy, zagospodarowanie przestrzeni publicznej wokół kościoła parafialnego w Drążdżewie Małym, a także bardzo potrzebna przebudowa kilku odcinków dróg gminnych o łącznej długości ponad pięciu kilometrów.
Łączna wartość wszystkich projektów w ramach programu P R O F wyniosła ponad pięć milionów złotych, a dotacja ponad trzy miliony złotych.
Z kolei środki z P R O F w gminie Lelis przeznaczone zostały na budowę stacji uzdatniania wody czy budowę placów wiejskich.
Lata dwa tysiące czternasty dwa tysiące dwudziesty, jeżeli chodzi o gminę Lelis, to jest to, tak jak wcześniej powiedziałem, dobry czas. Ukierunkowaliśmy swoje działania w tym momencie głównie na y, zaopatrzenie w wodę, a więc budujemy w tej chwili dwie stacje uzdatniania wody, modernizujemy je w zasadzie. Przy tym również e, przy szkole podstawowej w Dąbrówce udało nam się pozyskać środki na oczyszczalnię przydomową, a więc jest to taki, taki integralna, integralny wniosek, który myślę, że znacznie poprawi nam zaopatrzenie wodne na terenie gminy, co myślę, że nie jest bez znaczenia w obecnych czasach. Również odnieśliśmy się do potrzeb mieszkańców i jesteśmy chociażby tu w tym miejscu na jednym z przykładów zainwestowania środków i gminnych, jak również z Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich na, dla lokalnej społeczności. Jest to plac wiejski w Łodziskach, ale również plac wiejski w Łęgu Starościńskim w Walerach, jak również i w Długim Kącie, a więc te podstawowe, które bezpośrednio są użytkowane przez mieszkańców, przez lokalną społeczność, również zyskały nowe oblicze, nowy wizerunek, służą mieszkańcom.
Projekty związane z środkami z Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich to jednak nie tylko same inwestycje. Szereg projektów związanych jest między innymi z tak zwanymi zasobami ludzkimi. W praktyce dotyczą one szkoleń dla rolników i wyjazdów studyjnych. Z tych ostatnich korzystają między innymi koła gospodyń wiejskich. W gminie Krasnosielc było to aż pięć wyjazdów studyjnych. Jednym z nich było dwudniowe szkolenie w Nałęczowie. Wyjazd będący częścią projektu Aktywnie i Ekologicznie w gminie Krasnosielc miał na celu zapoznanie jego uczestników z tematami związanymi z ekologią. W części panelowej szkolenia znalazły się więc takie tematy jak wpływ działalności człowieka na zmiany klimatyczne, selektywna zbiórka i segregacja odpadów, odnawialne źródła energii czy dotacje unijne na działania proekologiczne. Kolejną częścią projektu była akcja likwidacja dzikich wysypisk śmieci zorganizowana na terenie gminy Krasnosielc. Z kolei rolnicy mogli skorzystać z dwóch wyjazdów. Pierwszy poświęcony był hodowli. Uczestnicy wyjazdu mogli zapoznać się między innymi z charakterystyką i działalnością kombinatu rolnego Kietrz oraz skorzystać z kilku wykładów dotyczących hodowli zwierząt. Wyjazd wzbogaciły wizyty w gospodarstwie rodzinnym, które od lat nastawione jest na produkcję mleka. Drugim wyjazdem skierowanym do rolników był wyjazd do ośrodka hodowli zarodowej w Osięcinach. Tu uczestnicy skorzystali zarówno z części teoretycznej, jak i praktycznej. Pierwszą zapełniły wykłady, drugą zwiedzanie ośrodka, które swoją działalność prowadzi obecnie aż na siedmiu gospodarstwach. Pokłosiem tej wizyty dla gminy Krasnosielc było duże zainteresowanie rolników modernizacją i rozwijaniem własnych gospodarstw podobnego typu. Tymczasem w gminie Lelis środki z P R O F sfinansowały działania związane z kulturą i sportem.
W tej chwili jesteśmy już skłonni prowadzić wszelkie działania w tym zakresie, żeby właśnie zaspokoić te potrzeby mieszkańców i oczekiwania w zakresie kulturalnym, w zakresie również promowania naszej gminy. Nie ukrywam, że również jesteśmy świeżo po podpisaniu umowy w trakcie realizacji W ramach Mazowieckiego Instrumentu Wsparcia Infrastruktury Sportowej jesteśmy na terenie gminy już przygotowani do realizacji takiej inwestycji jak przystań kajakowa.
Obecny okres budżetowania Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich zbliża się do końca. Już teraz większość gmin, nie tylko z terenów północnego Mazowsza, stwierdza, że bardzo liczy na kolejne rozdanie tego programu. Wśród głosów przedstawicieli gmin słychać, że nadzieje wiążą zarówno z środkami na inwestycje, jak również na te dotyczące projektów miękkich. Więcej informacji na temat funduszy unijnych znaleźć można na naszych profilach w social mediach, między innymi na Facebooku i na naszym kanale YouTube. Szczegółowe informacje o tym, na co i jak można pozyskać dofinansowanie, dostępne są tymczasem na naszej stronie internetowej w w w kropka mazowia kropka p l.